Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.
Skąd pomysł na off-road właśnie?
Koledzy, oni mnie tak jakoś w to wciągli, pojechałem raz, drugi, no i bakcyla załapałem. Około 2 lat już jeżdżę.
Co jest fajnego w tym, że wjeżdżamy w coś, z czego nie potrafimy wyjechać?
Zabawa, przede wszystkim zabawa, pomoc jeden drugiemu, dużo adrenaliny. Jest to dosyć droga zabawka.
Ta pogoda deszczowa, która nam towarzyszy na początku maja, większości organizatorom imprez nie służy, wam wręcz odwrotnie.
Tak, oczywiście, według naszej starej zasady im gorzej, tym lepiej. <laughs> Tutaj nie przyjeżdżają samochody przygotowane właśnie po to, żeby walczyć z terenem. Tutaj wszyscy wyprodukowali, naprawdę przygotowali się maszynami, które mają pokonywać teren zasadniczo niedostępny zupełnie.
Pan, który teraz do nas podchodzi, od stóp do głów umorosany cały z błota. Pan podejdzie tutaj do nas. Ksywka Błotko czy jaka?
Nie, ksywka Draco. Bardzo fajnie. Jest to jak maseczka, takie spa. Dziewczyny to uwielbiają, mężczyźni po trochu też.
Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.